Można walczyć na różne sposoby z przemocą. To, co się dzieje w Gazie, jest coś strasznego. Ja wrzucam na mój Instagram z Gazy obrazy jakieś przerażające, ale na temat Gazy jest dużo też nieporozumień, nie? Dlatego, że są atakowani wierzący Żydzi. Natomiast ja nie jestem jakimś znawcą geopolityki ani polityki tak szerzej. Na tyle, ile wiek mi pozwala, to rozumiem pewne mechanizmy, które się dzieją w świecie i to są bardzo trudne rzeczy, bo są przeciwko człowiekowi, przeciwko wolności, przeciwko wielu rzeczom, które nam się należą z racji tego, że jesteśmy ludźmi, nie? Więc w Gazie się dzieje totalne ludobójstwo. Ja bym nie mylił syjonistów z enklawami Żydów wierzących, którzy też manifestują i są przeciwko temu, co się dzieje w strefie Gazy. No jest to skandal, największy skandal, jaki obecnie się dzieje. Zresztą wiele miejsc zapalnych na świecie jest teraz mocno skonfliktowanych, giną ludzie, cierpią dzieciaki, jest przemoc i gnój. Myślę, że kiedyś babcia Rothschildowa powiedziała, że gdyby nasze dzieci, nasze wnuki nie chciały, to by nie było wojen. Jest w tym ogromny biznes i przemysł wojenny i wiele razy tą wojną wykorzystuje się ludzi zwykłych do tego, żeby umierali, ginęli, a ci decydenci po prostu mają swoje brudne interesy. I